Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z rozwiązaniem odwiecznego bikepackingowego problemu, jakim jest przewożenie bagażu na kierownicy rowerów M T B, czy ogólniej mówiąc rowerów z prostą kierownicą. Gdy chcemy spakować taki rower w bikepackingowym stylu, no to najczęściej dochodzi do jakiegoś konfliktu. Albo przeszkadzają nam klamki hamulców, albo przeszkadzają nam pancerze, a jak już uda się ominąć klamki, pancerze, no to może się okazać tak, że torba czy uprząż będzie ocierała o główkę ramy, czy będzie musiała być przypięta do główki ramy. No i ta torba w trakcie jazdy, w trakcie wyprawy, y, może nam tą główkę ramy porysować. Więc, y, ja dzisiaj przychodzę do Was z rozwiązaniem, które eliminuje te problemy potencjalnie i kosztuje trzydzieści złotych. Tak to bikepackingowe druciarstwo wygląda w praktyce. W tej chwili mam tutaj zapięty namiot. Tutaj są takie dwie poprzeczki, zaraz Wam pokażę, co to jest. W tej chwili kierownica pozostaje wolna, więc zostaje jakieś miejsce na, na nawigację. Tutaj na tej poprzeczce też można byłoby coś jeszcze, jeszcze przypiąć. Ja w tym momencie, to jest mój Team Marine dwa, mam dosyć długie przewody, bo założyłem węższą kierownicę, nie skracając przewodów, ale przy użyciu tych dwóch poprzeczek tutaj w zasadzie nie ma ingerencji. Jak widzicie, też tutaj jest bardzo duży dystans do główki ramy. Nie ma potrzeby, żeby bagaż stabilizować o główkę ramy. Nie ma żadnej obawy, że torba czy pakunek nam tą główkę ramy tutaj porysuje. Dobra, to zdemontujemy ten namiot i zobaczymy, co my tutaj mamy. To są takie proste poprzeczki, przedłużki do montowania czy to nawigacji, czy lampki. No rozwiązanie znane od lat, no ale ja tu nie mam takiej jednej poprzeczki, tylko mam takie dwie poprzeczki, tak, zamontowane równolegle do siebie. W ten sposób one się tutaj wymijają. Nie ma tutaj żadnego konfliktu między nimi. Tu oczywiście można kombinować nad, y, ułożeniem tych poprzeczek. One mogą być trochę bardziej rozszerzone, trochę bardziej pochylone. To już będzie zależało dokładnie od konkretnego kokpitu. piętnaście złotych za sztukę, jeśli dobrze pamiętam. Coś w tych okolicach. Ja dokonałem takiego przypadkowego zakupu i muszę przyznać, że wykonanie tych elementów tutaj nie grzeszy jakąś super wysoką jakością. Dokręcając to, czułem, że tutaj trzeba być bardzo uważnym, żeby gwintów nie, nie uszkodzić. To te wszystkie elementy tutaj są aluminiowe i te, te obejmy są aluminiowe i te rureczki są aluminiowe. Pierwsze jazdy pokazują, że jest to dosyć stabilne po zaciśnięciu. Jest to też dosyć lekkie, bo to w sumie waży dwieście dwadzieścia gramów. No i co? Taki prosty patent. Taki prosty patent bikepackingowy. No inspiracją do tego rozwiązania było, e, był produkt, który zobaczyłem na portalu bikepacking kropka com. W zasadzie wyglądało dokładnie tak samo, tylko że to było zintegrowane, były dwa pręty karbonowe na takim zintegrowanym montażu. Tutaj jest to o tyle trochę upierdliwe, że trzeba to osobno pomontować, także troszkę tych śrubek trzeba tutaj podokręcać. Oczywiście też prędzej czy później będę chciał wykorzystać to na rowerze, gdzie mam jeszcze więcej pancerzy i przewodów, ale myślę, że też nie powinno być żadnego, e, żadnego problemu. Mm, no zobaczymy, czy te aluminiowe elementy nie popękają. Dużego wa-, dużej wagi w pakunku bym tutaj nie przyczepiał, no bo to i tak by negatywnie wpłynęło na, mm, na jazdę rowerem. E, można bagaż przyczepić do kierownicy i do jednej takiej poprzeczki, tak? No bo ta druga w sumie nie jest konieczna. Wtedy nam się też tutaj tworzą dwa punkty montażowe, ale wtedy już tu mamy pewne ryzyko, że ten, e, bagaż będzie nam się stykał z główką ramy i może nam się trochę bardziej opierać na pancerzach. No może nie musi, to już będzie za-, zależało od konkretnego kokpitu. Jeśli zamontujemy dwie takie poprzeczki, to będzie chyba, chyba nieco łatwiej. No, także mamy bikepackingowy patent za trzydzieści złotych i do niego możemy zapiąć namiot za dwa i pół koła. To ma to sens, nie? To wszystko na dzisiaj, taki krótki patent bikepackingowy. Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo.